Witam, witam serdecznie. Z tej strony kłania się Marek Puma 77 z YouTube'a i Tiger Puma z Twitcha. Od razu prędzej pospieszyć mega dziękując wszystkim osobom, które subskrybują, które oglądają, poświęcają czas, które komentują i ich odwiedzam, które chcą pomóc i pomagają, które mają chwilę czasu i poświęcają i ja również im poświęcam czas. Chciałbym Wam pokazać, co mogę, a co bym chciał. Wiele z tych gier ich nie mogę zaprezentować u siebie, czy to też na Twitchu, czy to też na YouTubie ze względów finansowych. No ale to chyba większość z Was wie, a jak nie, to się dowiedziało, iż moje zdrowie również klęczy i to z mojej winy i nie tylko z mojej winy. A więc też udzielam się na social mediach tylko wtedy, kiedy czas mi i zdrowie na to oczywiście pozwala. Jest dzisiaj niedziela, 30.04, czyli tuż przed majówką, gdzie owe weekendy przeznaczam na ładowanie akumulatorów, a tuż nie zawsze tak jest. I drodzy mili, tak jak był live z piątku na sobotę, czyli od około godzin 22, 20, może ciut trochę później, do 4 nad ranem z małą przerwą, a nieważne z jaką, kto był to wie. Chciałbym Wam zaproponować gry w wersji demo, które są dostępne w wersji pełnej, w których nie mam możliwości, tak jak World of Tanks czy Fortnite, mieć karnetu, czyli Call of Duty i dzięki tym grom, które zasponsorowali mi sponsorzy, akurat tutaj nie ma. No i cóż, ktoś się upiera i teraz do mnie dzwoni. I muszę odbić, a jest to grupa na Messengerze, gdzie jest Tomek, gdzie jest Olastina.pl, jeszcze jest jedna dziewczyna. I nie chciałbym przekręcić tej dziewczyny imienia, ani pseudonimu, w związku z powyższym podaję, jest Dawid i jeszcze jest jeden gracz, gdzie ja zazwyczaj odbijam tylko wtedy, kiedy, no właśnie, kiedy nagrywam, kiedy się źle czuję, kiedy jest live, więc nie przyjmuję, neguję. I cóż mogę powiedzieć na swoje usprawiedliwienie? Że jestem jaki jestem. I inny chyba raczej nie będę, aczkolwiek ktoś mi kiedyś sugerował, żebym zmienił swoje opcje, możliwości bytu. No niestety Chciałbym, aby może mi się optymizm jakoś tako zmienił, gdybym prywatnie poznał osobę o płci przeciwnej ode mnie. Ale to nie w sumie w tym rzecz, to trochę historii o mnie, o tych moich możliwościach i co bym chciał z wami pograć. Jeżeli ktoś chce i ma ochotę nagrywać ze mną, to zapraszam do Messengera, a wcześniej na Facebooka, czyli wzajemna akceptacja to to, o co warto walczyć, warto mnie zaprosić. Staram się być obiektywny, sukcesywnie nagrywać, staram się być tą osobą, którą jestem na co dzień i dlatego też ciężko mi jest zmienić się do sugerowanych.
Jeszcze nie.
Na razie babcia tutaj bez dźwięku.
Nie muszę, mówię,
Dobrze. A jak tam
bardzo, ale to bardzo dobrze wypadać na wszelkich, że tak powiem, live'ach, odcinkach i robię to, co jest w mojej mocy. Chciałbym tu wszystkim widzom w miarę możliwości swoich podziękować właśnie tym live'em, tym odcinkiem, tym vlogiem, tym zaproszeniem do oglądania mnie, bo w ten sposób możesz mi pomóc. Pomóc zyskać 4 godziny, zyskać więcej widzów, jak i na Twitchu, tak i na YouTubie. I również na TikToku, i na Instagramie, gdzie jestem, i na Twitterze, gdzie jestem. W poprzednich odcinkach były też zamontowane możliwości, gdzie można mnie zastać. Oczywiście jest zrobiona zbiórka na Facebooku. Ktoś dowcipnie mówi, że się nie da tam wejść. No jest taka opcja i jest w wcześniejszych odcinkach. Oczywiście do nikogo, do niczego nie zmuszam, aczkolwiek no. A więc tak, drodzy mili, kilka słów co do samej gry, czyli gry, która mnie zafascynowała swym udziałem. W sensie, no, dobrze mi się gra, nie powiedziałbym, że pełen zachwyt, no bo wiem, gra jest RPG-owa, ale no czegoś mi brakuje, tak? Aczkolwiek jak już mam coś nowego zagrać i wam zaprezentować, to coś, co chociażby po części w jakimś stopniu mi się spodobała.
Ten produkt to Standard Edition. Cała zawartość Standard Edition jest też częścią Digital Deluxe Edition, która jest jednak osobnym produktem. Jeśli masz już tę grę na PS4, możesz bez żadnych dopłat pobrać wersję cyfrową na PS5.
Nie musisz jej kupować ponownie. Posiadacze gry na PS4 w wersji pudełkowej muszą mieć płytę z grą w napędzie optycznym PS5 za każdym razem, kiedy będą chcieli pobrać wersję cyfrową na PS5 lub ją uruchomić. Posiadacze gry na PS4 w wersji pudełkowej, którzy kupią konsolę PS5 Digital Edition, bez napędu optycznego, nie będą mogli uzyskać darmowej wersji cyfrowej na PS5. Długi test. Naciśnij krzyżyk, aby przewinąć. Przewodnik po przyciskach. Aby można było grać w tę grę na PS5, może być konieczna aktualizacja oprogramowania systemu do najnowszej wersji. Ta gra będzie działać na PS5, ale niektóre funkcje z wersji na PS4 mogą być nieobecne. Więcej informacji znajdziesz na stronie PlayStation.com DC.
Także miłego oglądania i zdrówka życzy Marek Puma 777 i Tiger Puma z Twitcha. Hej!